Szanowni Państwo, ukraiński wiceminister grozi Polakom, grozi polskim kierowcom stosowaniem przemocy na Ukrainie. To nie jest żadne publicystyczne wyolbrzymienie, to nie jest żadna metafora. Taka jest niestety rzeczywistość. Ukraiński wiceminister gospodarki Taras Kaczka po wydarzeniach, które miały miejsce w ostatni weekend na granicy, gdzie zdesperowani rolnicy wysypali zawartość trzech ciężarówek z ukraińskim zbożem, stwierdził, że w takiej sytuacji nie zdziwi go, jeżeli będą niszczone polskie ciężarówki, jeżeli dojdzie do aktów przemocy w stosunku do polskich kierowców. W momencie, kiedy takie słowa padają z ust polityka, kiedy padają z ust oficjalnego przedstawiciela rządu sąsiedniego kraju, to nie można na to dłużej zamykać oczu, nie można <laughs> dłużej udawać, że nic się nie dzieje. To jest moment, w którym rząd polski powinien zastosować stanowczą reakcję, powinien wezwać ambasadora ukraińskiego natychmiast na dywanik do polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, zażądać wyjaśnień, zażądać dymisji tego wiceministra, jeżeli jego słowa nie były oficjalnym stanowiskiem ukraińskiego rządu i po prostu wyciągnąć również ogólne wnioski co do tego, jak wygląda polska polityka wobec Ukrainy. Bo niestety ta polityka wygląda w ten sposób, że im bardziej Polska pomaga Ukrainie, im bardziej poświęcamy nasze interesy gospodarcze, historyczne, narodowe, po to, żeby wspierać Ukrainę w walce przeciwko Rosji, z tym większą pogardą jesteśmy traktowani, z tym większą arogancją spotykamy się ze strony ukraińskiego rządu, ukraińskich ministrów i tym trudniejsze jest życie polskich rolników, polskich kierowców, polskich przewoźników, którzy muszą w tych skomplikowanych politycznie warunkach radzić sobie po prostu z tym, żeby utrzymać siebie i swoje rodziny. <clears throat> Wypowiedź pana Kaczki była bogatsza, tak, jeszcze niż te tylko słowa. Było tam również przypisanie chęci zabijania Ukraińców, przypisanie tej chęci panu Rafałowi Meklerowi, który jest tu dzisiaj ze mną, i uczestnikom strajku przewoźników. To było stwierdzenie pana Tarasa Kaczki, że kiedy sprawy będą dalej szły w tym samym kierunku, że Polska powinna znieść wszystkie blokady, bo w przeciwnym razie Mekler i jego gang zaczną zabijać Ukraińców za to, że są Ukraińcami. To jest oszczerstwo, tak? To jest kłamstwo, to jest przypisywanie motywacji, zmanipulowanych motywacji ludziom, którzy po prostu walczą o byt swój i swoich rodzin.
Rafał Mekler nie jest człowiekiem, który żyje jakimiś antyukraińskimi sentymentami i ludzie, którzy biorą udział w strajku przewoźników, to nie są jacyś rasiści czy ksenofobi. To są po prostu ludzie, którzy w warunkach, które polski rząd, tak, polski rząd na podstawie porozumień z Ukrainą stworzył w Polsce, na granicy z Ukrainą, którzy po prostu nie są w stanie się utrzymać. Polskie firmy bankrutują. To dotyka sektora transportowego, to dotyka rolników, ale to dotknie lada dzień wielu innych branż wystawionych na nieuczciwą konkurencję z Ukrainy. Stwierdzenie wiceministra Kaczki, że za tym stoją jakieś względy nienawiści do Ukraińców, że za tym stoi jakaś chęć zabijania kogoś, to jest po prostu manipulacja. To jest sposób, w jaki Ukraińcy usiłują wmanipulować, narzucić, zmusić, zaszantażować Polaków, tak, do robienia tego, co się opłaca Ukraińcom, a nie tego, co się opłaca Polakom. Groźby stosowania przemocy wobec polskich kierowców trzeba traktować poważnie. My wiemy, że Ukraińcy są do tego zdolni. Nie dalej jak kilka tygodni temu moje biuro poselskie objęło pomocą prawną człowieka, którego samochód, w którym była jego żona, było jego malutkie dziecko, zostało zaatakowane przez ukraińskich kierowców blokujących drogę pod Chełmem, którzy dokonywali blokady w rewanżu za to, że polscy przewoźnicy, rolnicy na granicy dokonują legalnych blokad i walczą o swoje życiowe interesy. Nie może być tak, że państwo polskie, że rząd polski takie sygnały ignoruje, bo to po prostu doprowadzi do tragedii. Dlatego dzisiaj składam, jako poseł Konfederacji, składam interwencję poselską w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w której domagam się od ministra Sikorskiego podjęcia działań, w pierwszej kolejności wezwania na dywanik ambasadora ukraińskiego, pana Zwarycza, a także zadbania o to, żeby protestujący na granicy polscy rolnicy i przewoźnicy mieli zapewnioną ze strony polskich służb odpowiednią ochronę, dającą im gwarancję bezpieczeństwa wobec możliwych aktów przemocy ze strony ukraińskiej. Dziękuję bardzo i proszę o zabranie głosu pana Rafała Meklera.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Proszę Państwa, usłyszeliśmy wczoraj od pana ministra Kaczki, że jesteśmy bandą, że możemy doprowadzić do morderstwa. Proszę Państwa, chciałem podkreślić, że w Polsce nawiązywanie przez Ukraińca do band, do morderców jest bardzo ryzykowne. Panie Kaczka, czy pan chce iść rzeczywiście w tą retorykę? Czy pan rzeczywiście chce iść tą drogą? Proszę Państwa, protest legalny, podkreślam jeszcze raz, zdesperowanych rolników, do których dołączyliśmy także jako przewoźnicy, których wspierało to wszystko, są tak naprawdę próbą odwrócenia tutaj Ofiar, poszkodowanych z tymi, którzy na tym korzystają. Proszę zwrócić uwagę, że to polskie rolnictwo jest negatywnym beneficjentem otwarcia rynku unijnego na rolników ukraińskich, tak? Co do tutaj eskalacji, co do sytuacji różnych, ja tylko przytoczę, że to niestety strona ukraińska ma większą tradycję atakowania Polaków, wspomijając nawet to, o którym mówił mój przedmówca, tak? Proszę Państwa, 2016 rok. Na granicy polsko-ukraińskiej trwały wówczas protesty przeciwko zlikwidowaniu małego ruchu rosyjsko-ukraińskiego. Pobito wówczas dotkliwie, także ci ludzie wylądowali w szpitalu, pobito dziennikarzy TVP Lublin, a także profesorów UMCS-u za to, że przyjechali na granicę właśnie. Idąc, proszę Państwa, dalej, w kwestii Ukrainy na razie mamy taką sytuację, że to dwóch naszych rodaków nie żyje, a strona ukraińska śledztwo blokuje. Gdzie, proszę zwrócić teraz uwagę, że odwróćmy tą sytuację. Strona ukraińska może liczyć na w pełni rzetelne śledztwo strony polskiej. Bo chyba nikt nie wątpi w to, że polska prokuratura w sposób jawny, przejrzysty zajmie się tym dochodzeniem. Można mieć oczywiście wątpliwości, czy sprawa nie zostanie wykorzystana politycznie, ale no o to już będziemy jako politycy Konfederacji zabiegać. Na pewno będziemy chcieli, żeby wszyscy zostali osądzeni w sposób sprawiedliwy. Proszę Państwa, ja tutaj też jestem, bo chciałem zwrócić Państwa uwagę, że my jako przewoźnicy wcześniej, obecnie jako rolnicy zmagamy się z aparatem propagandy państwowej ukraińskiej, która w tym momencie jest na pełnych obrotach nastawiona na tryb wojenny, tak? Jest antyrosyjska i część tego aparatu obecnie jest przestawiona na kierunek polski i my jesteśmy beneficjentami tego. My jesteśmy beneficjentami tej polityki. Gdzie, proszę Państwa, przecież protesty rolników, które obecnie są, one się wpisują w cały ciąg protestów rolniczych w zachodniej Europie. Ja tylko przypomnę, że chociażby u mnie na moim profilu facebookowym mogą Państwo znaleźć filmik, gdzie ukraińska ciężarówka jest otwierana przez farmerów francuskich, którzy niszczą zawartość, którzy niszczą tą ciężarówkę. Czy słyszeli Państwo jakikolwiek komunikat ze strony pana Kaczki wobec Francuzów? Przecież do mnie dochodzą sygnały ze strony przewoźników ukraińskich, że im też poniszczono samochody we Francji, w Hiszpanii. Czy słyszeliście cokolwiek, żeby były tamte państwa atakowane? Nie. Bo Polska jest tym chłopcem do bicia dla Ukrainy. Dlaczego my jesteśmy chłopcem do bicia? Bo pozwala na to Unia Europejska najzwyczajniej w świecie. Proszę Państwa, cała sytuacja z wypowiedzią ostrą, ostro, podkreślmy to, pana Kaczki, ma drugie dno. Dlaczego? Myśmy, proszę Państwa, wczoraj odbyli W Dorohusku konferencję prasową. Tematem tej konferencji było, drodzy Państwo, zatrzymanie polskiej ciężarówki. Tak, proszę Państwa, polska ciężarówka została na Ukrainie aresztowana. Polski kierowca został odesłany do domu. Auto stoi w tym momencie aresztowane we Lwowie na parkingu. Została wyznaczona data rozprawy pod koniec marca, czyli miesiąc auto będzie stało bez żadnych tak naprawdę, bez generowania dochodów. Auto będzie stało i teraz, proszę Państwa, za co to auto zostało zatrzymane, za co zostało aresztowane? Za przekroczenie 20 dni przebywania na Ukrainie. Auto, które pojechało w tamtą stronę z pomocą humanitarną, w drodze powrotnej, gdzie w wyniku różnych wydarzeń losowych ten okres pobytu na Ukrainie przedłużył się, zostało po prostu aresztowane. I myśmy o tym mówili, bo myśmy jako przewoźnicy w postulatach porozumienia z rządem ustaliliśmy, że musi być ten okres 20-dniowy zniesiony, bo w tym momencie przewoźnik, polski przewoźnik z Podkarpacia zostanie ukarany kilkoma tysiącami euro mandatu, drodzy Państwo. I myśmy przeciwko temu wystąpili. I w mojej opinii ta ostra wypowiedź była właśnie po to, żeby przykryć tą sytuację z polskim przewoźnikiem, gdzie aresztowanie polskiego auta w sytuacji, gdzie jedzie na Ukrainę z pomocą humanitarną, jest absolutnym skandalem, proszę Państwa. Absolutnym skandalem. Myśmy współpracujemy z ministerstwem, żeby to auto polskie odzyskać. Niestety, no, strona ukraińska współdziała z nami podobnie jak w przypadku dochodzenia odnośnie śmierci w Przewodowie. Proszę Państwa, to, co zostało uczynione, jest to tak naprawdę klasyczny szantaż. Klasyczny szantaż emocjonalny. A polityka oparta na szantażach nie może być stosowana w relacjach pomiędzy dwoma poważnymi państwami. My w tym momencie oczekujemy tego, że polski rząd zajmie się tą sprawą, że legalnie protestujący nie będą szkalowani i oczekujemy, proszę Państwa, także od polskiego rządu tego, że odzyska polską ciężarówkę polskiego przewoźnika, która została aresztowana na Ukrainie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję. Do widzenia.